Gdzie dać?
Nie no, Warszawę zabraj mu. Możesz podbić albo nic nie robić.
Daj na Warszawę.
Co tam k***a stanie, Andrzej?
Damian.
Widzę dwóch kandydatów.
Niepoważna, ta gra
Pomidorem.
Ta gra jest niepoważna, kurwa. Nie, ona jest niepoważna.
Się spojrzałem na radar.
Nie, dałem tej cipie. 71 w 3. Aj, ale jestem do niczego.
No, jesteś do dupy.
Tabela, okej, siejcie mi kutasy wszyscy, kurwa, cioty jebane.
Wejdź na plus.
O, kurwa, boli, boli.
Może pakę wziąć.
Może pakę wziąć.
Twoją starą może wziąć na łóżku.
Nie, ja myślałem, że on zeskoczy, kurwa, no jak on się zatrzymał w trakcie, kurwa. Skakał i zrezygnował, kurwa, w pewnym momencie.
Ale jesteście zjebani, nie?
No ja pierdolę, no.
Skakuj mi na mordę.
Nie! Nie! Kurwa, <laughs> zabiłem!
Dobrze, Damian.
Zbejtowałeś nas, matę.
Damian to przeżył.
Ja pierdolę. Jo, ale jestem, kurwa, zwinny.
Abyś cię za zero wyjechał teraz. Ja tak naprawdę ja też z wami nie chciałem grać dzisiaj już.
Okej.
Nie, no okej, ale wydaje mi się, że nikt nie daje o to jebania.
Ej, rano godzina 11:30 do tej do pizzerii wchodzi.
O, to też nie.
Gram outside.
Nie, daj mi outside grać.
Daj mi outside grać.
Graj przybo. Bo dobrze nam szło ostatnio.
Gram outside.
Gram outside.
Gram outside.
To co zostało? Outside?
Outside, no.
Outside został.
Tylko outside.
Kurwo, ty bity. Dwóch jest, tam trzech jest przed midem.
Tu nie masz, lewą masz
Nie, raczej nie.
Ja podchodzę.
Tak, ty nie powiesz.
Chodź ich nakurwimy.
To brzmi jak jakiś producent. Co lubity.
Bit.
Bity, mój ulubiony producent.
Bity, najlepsze bity. Ja pierdolę, drugie B czyste się znalazło.
Zaczynam to rozumieć teraz.
Ja pierdolę.
Pakiet od DJ-a Bity.
Lubity.
Tu też jest szerzej.
Bo to,
Nie, no bo kąty się pozmieniały w chuj, nie?
Od Dasia zrobili mapę, no nie?
Majkowski ten zwiedza cipę starej Daszka, nie?
Co tam jest?
No tu też trochę szerzej.
Damian, idź do niego tam, pierdol to B. Daj tu smoka i spierdalaj.
No ty dziwko najgorsza, nie?
Od B będzie jeden od plecu.
Ja pierdolę.
Chcesz flesza, Damian?
Nie. Kurwa, mówiłem flashu.
Mógł zejść drabę. Hej.
Jeden pod B-side'em, hej.
Aha, smoku hej.
No to hej.
Może być skieta, hej.
Flashował B, hej.
Zamknąć pizdy, hej.
Fleszował E.
Kurwa, to nie weszło, hej?
Nie trafiłeś w ogóle, hej.
Na białej, hej, obity po diglu, hej.
Dwóch na B, hej.
Daj mu flesza, bo jest tam chłop u niego.
Trzymaj, Tomek.
Nie, tak? Nie przebija.
No nie, kurwa. Na grubej.
Jeden.
I drugi chyba dobiegał, rzucał smoka.
No, na grubej.
Leży.
Brawo.
Nice. Poczekaj na mnie, poczekaj na mnie.
Gruba last. Brawo.
Nice.
Kurwa, jak ja strzelam, no nie.
Że dobrze, czy że ja gówno?
Jak debil taki.
A, no to się zgodzę nawet.
Nie, dawajcie.
Kurwa, więcej budynków niż łasku.
Niż w hełmie, kurwo jebana.
Szanuj, kurwo. Miejsce pochodzenia twojego idola.
Ale ci kurwa Rothmansa na czole zgasił.
A twoja taterka?
Nie mam taterki, nawet nie pamiętam, co mam w sumie.
Ta, nie piłeś, aha.
Nie no, piłem, kurwa, oczywiście, że piłem.
Nie no, oczywiście, że piłem.